Znowu Eden. Dzisiaj gramy w Counter Strike'a na Robloxie. Yeah.
Głosowanie. Tak się to przewitania.
Gra...
Nie, nie, nie.
Jadę Famasem.
No. To mamy.
Ktoś tam jest, ktoś tam jest. Krystian, chodź za mną.
No, ja teraz was oglądam.
Dobra, cicho, cicho, cicho. Cicho, chodź tu.
A ja wam powiem, jak macie... Szybko, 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 szybko. Ja mam trzy razy, bo tak teraz nagrywamy.
Eee... Kry... Dobra, tędy, tędy, tędy. Dobrze prowadzisz, dobrze prowadzisz. Ile ich jest?
Zabijcie go!
Ja pierdzielę, głupi pistolet! To nie jest seriowe!
Gonią cię! Nie ma szans! Ej, osiem z boku! Z boku się ktoś zabił.
Ale oni umarli na moich oczach.
Nagrywa się?
No nagrywa się. Dobra, jest rozgrzewka.
O, mam tata.
Dobra, ja już lecę. Kto ze mną leci na B?
Ja, ja!
Dobra, to chodź.
Ja wiem, jak się idzie na B.
Przecież to jest mały karabinek. Dobra.
A ja chcę do B. Kupiłem sobie Fawaka.
Kurde, dostałem! Prawie dostałem, prawie dostałem.
Zabiłem! Nie, nie zabiłem.
Do, dostał! Yeah! Zabiłem go! Dobra, osiemdziesiąt osiem życia.
Gdzie idzie?
Tam jest w drzwiach, jest w drzwiach. Na hita on ma snajpę! Widzimy się w następnej rundzie. Wygrywamy. Dobrze, jesteśmy po przerwie. Kurde, no. Co tu się dzieje z tym komputerem?
Nie.
Rifes, Famas. I lecimy, lecimy. Dobra, ja jadę Famasem. Chodźcie za mną.
Ja, ja, la, ja lecę M, M coś tam. Ja lecę M, ja le, ja latam M-ką.
Jadę.
Nie, to jest M cztery, coś takiego.
Ty, chyba wydawało mi się, że ktoś z tyłu stoi.
Dobra.
Koleś dostał, jest tam ktoś. Jest ich tam więcej. Ale mnie napadł, zabiłem go!
Cześć!
Ty, ja muszę się wycofać. Ja mam cztery H P-sów. Krystian, idź, idź walczyć, ja mam cztery H P.
Uuu, ej, koniec spotkania.
Okej, kontynuujemy. Już się zaczęła następna runda.
Co bierzemy?
Yy, kacze.
Co?
Kacze.
Dobra, zagłosowałem. K A trzy H E. To na pewno to.
Kacche.
H, no.
Się mówi.
Dobra, jesteś.
Dobra, ja... Terrorist, terrorist. Bierzcie terrorist.
Dobra.
Dobra, nie można, ja biorę counterterrorist.
Ja też. Ja chcę być z tobą.
No więc bądź counterterrorist.
Dobra, ja jadę M P. Nie, to mi się w ogóle... Aha, bo już nie mamy pieniędzy. No to pistoletami. Dwie berety i jedziemy. Tak.
Krystian!
To uważajcie tam! Jednego do dedli... Zabiliście. Dedliście.
Ja jeszcze nie dednąłem.
My idziemy tak w trzech, to będzie raźniej, chodźcie.
Ja się trochę zgubiłem.
Po co ty wchodzisz do środka? Idź dalej, prosto.
Widzę terrorystę!
To jest, jest, jest. No strzelaj!
Ała! Ej! Prawie mu headshota zawaliłem! Dawaj, Krystian, umarł! Uciekaj, Oskar!
Zabiłem go!
No. Jak ja ci zazdroszczę!
Że jestem taki pro?
Tak. Dawaj go, dawaj!
Prawie, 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 nie! Ale ładnie zdjąłem tamtego. On tak z boku, nie, nie spodziewał się niczego.
Niedobrze, niedobrze napisałem. Ja biorę S M G i kupuję siebie.
Ja biorę nową, ja biorę nowa. To jest bardzo fajny shotgun.
Ja, bo, ja biorę P, ja biorę M P siedem.
No.
M P siedem mam.
Okej, nie?
What?
Jesteśmy tam w tej samej rodzinie.
And what?
Nikola, dlaczego tam myślałeś o niezieloną?
Zabiłem! Cholera, jak mnie wyskoczył!
Jak mu ze shotguna nawaliłem?
No właśnie tak mi, tak mnie zaskoczył, że nie wiem, że...
A ja mu ze shotguna wywaliłem.
O, wygra... Ej, przegrali.
Nie.
Jeden, jeden jest.
Okej, wygraliśmy.
Ja biorę, nie wiem, mag, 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 jest. Dobra. Mam Uzika.
Hewaj. Ja jadę nową, ja jadę nową. Walić wszystkich, ja jadę nową. Nowa jest najlepsza. Nią się naj...
Ja wiem, że to jest nowa.
Nowa się najszybciej zdejmuje.
Niech mi wyskoczy, to dostanie z Uzika, pan. Uuu, ale przeleciał.
Kurna!
Umarł! Zabiłem! Nie, nie zabiłem. Cholera, ale to jest minus, że ich jest więcej. Ja Oskar! Chomik! Widzę cię! Nie, to jakiś inny koleś. Jakiś dawno.
To trwało tutaj za mało.
Znaczy nie. O, Krystian! Krystian, idź go za, załatw. Ej, Krystian!
No dobra, dobra, to...
Krystian! On jest przy hangarze! On jest przy hangarze!
Do, do zobaczenia w następnym odcinku z Robloxa. Nie wiem dlaczego. Powiecie, dlaczego ten odcinek był tak krótki? A gdyż nie chciałam za bardzo tego nagrywać, gdyż jestem jeszcze nobem. Jak będę mocniejszy, taki pro, ale nie aż taki mocny jak, wiecie, Izak, ale w prawdziwego Ceza, to zobaczymy się w następnym odcinku z tego.
No ja też. No.
Trzymajcie się, na razie, pa!
I taka.